Witajcie wszyscy. Dzisiaj robię najsmaczniejsze pączki z naszego dzieciństwa. Jestem pewien, że wielu z Was pamięta te lekkie, puszyste pączki. Są niesamowicie smaczne, z pięknymi pęcherzykami powietrza w środku i chrupiącą, złocistą skórką na wierzchu, obficie posypane cukrem pudrem. Każdy kęs rozpływa się w ustach, a smak jest po prostu niezapomniany. Te pączki są naprawdę pyszne, bez dwóch zdań. Gorąco polecam je zrobić, jeśli jeszcze nie próbowaliście. Musicie to koniecznie zrobić. Pączki są niesamowicie lekkie, puszyste i pyszne. Najpierw w ciepłej wodzie o temperaturze około 38 stopni rozpuszczam drożdże. Dodaję 2 łyżeczki cukru z całości i wlewam drożdże. Jeśli używasz świeżych drożdży, weź 3 razy więcej. Dobrze wymieszaj i pozostaw na 5 do 7 minut. W ten sposób chcę tylko aktywować drożdże, aby pączki były puszyste i lekkie. Ciasto dzisiaj będzie dość płynne, więc lepiej ugniatać je w mikserze planetarnym lub zwykłym mikserem z końcówkami do ciasta. Będzie to znacznie wygodniejsze niż zagniatanie ciasta ręcznie. Ale oczywiście, jeśli chcesz, możesz zrobić to ręcznie. Przesiewam mąkę do miski miksera. Teraz dodaję sól i pozostały cukier. Przymocowuję hak do miksera i krótko mieszam, aby połączyć składniki. Moje drożdże wyrosły pięknie, więc wlewam je do miski miksera. Dodaję jedno jajko do mieszanki i teraz możemy zacząć wyrabiać ciasto. Waga jajka średniej wielkości ze skorupką to około 55 gramów. I jeszcze jeden bardzo ważny punkt. Dzisiaj dodam do ciasta jedną łyżeczkę octu jabłkowego i będę zagniatać ciasto w mikserze planetarnym przez około 5 do 7 minut na drugiej prędkości. I dlaczego dodaję ocet jabłkowy do ciasta? Ocet jabłkowy poprawia ciasto na kilka sposobów. Ocet sprawia, że ciasto jest nieco bardziej kwaśne, co wzmacnia gluten i czyni je bardziej elastycznym. To pomaga, aby wypieki były bardziej miękkie i puszyste. Ocet również utrzymuje ciasto świeże na dłużej i zmniejsza mocny zapach drożdży, nadając pączkom lepszy aromat. Myślę, że jest to szczególnie ważne dla pączków, ponieważ nie używamy dużo cukru i nie ma dodatkowych aromatów, które maskują naturalny smak ciasta. Ocet pomaga poprawić teksturę i aromat, sprawiając, że pączki są bardziej miękkie i przyjemniejsze do jedzenia. Widzicie, dopiero co zagniotłem trochę ciasto, choć jest dość lepkie, dodaję do ciasta miękkie masło. Ogólnie wszystkie składniki powinny być ciepłe w temperaturze pokojowej. A teraz kontynuuję zagniatanie ciasta w mikserze planetarnym. Przejdę lekko szpatułką dookoła ścianek miski, aby zebrać ciasto z boków i wszystko dobrze wymieszać. Ciasto jest gotowe. Ponieważ to ciasto jest dość rzadkie, może być trudne do zagniatania rękami. Polecam użycie miksera planetarnego lub zwykłego miksera ręcznego z przystawkami do ciasta. Mikser pomoże osiągnąć gładkie i dobrze wymieszane ciasto z mniejszym wysiłkiem.
Przygotowałem czystą miskę i lekko natłuściłem ją olejem roślinnym, aby zapobiec przywieraniu ciasta. Na rękach również rozsmarowałem trochę oleju, aby łatwiej było je formować. Możesz zostawić ciasto w misce, ale chcę pokazać, jak rośnie i jak wygląda jego konsystencja. Zobacz, jest miękkie, lekkie i lekko klejące. Dlatego ważne jest, aby natłuścić ręce olejem, żeby ciasto się do nich nie kleiło. Umieszczam ciasto w misce i delikatnie je zbieram w ten sposób. Spójrz, jakie miękkie i delikatne jest ciasto. Jest bardzo lekkie i delikatne, co ułatwia pracę z ciastem. Przykrywam miskę folią plastikową i zostawiam ciasto do wyrośnięcia na około 40 minut w temperaturze pokojowej. Spójrz, jak ciasto wyrosło w ciągu zaledwie 40 minut. Jest miękkie i puszyste. Delikatnie je przyciskam dłonią w ten sposób, aby uwolnić trochę powietrza. Jeśli wolisz, możesz użyć łopatki, ale praca z tym ciastem rękami to prawdziwa przyjemność. Jest takie lekkie i delikatne. Tylko spójrz, jakie cudowne jest to ciasto. Zwijam ciasto z powrotem w kulkę w ten sposób. Przykryj folią plastikową i odstaw na kolejne pół godziny w ciepłe miejsce w misce. Ciasto pięknie wyrosło. Będę formować ciasto za pomocą oleju roślinnego, a nie mąki, aby mąka nie przypaliła się później w oleju. Natłuszczam olejem roślinnym drewnianą deskę i umieszczam ciasto na natłuszczonej desce. To ciasto jest niesamowicie puszyste i lekkie. Teraz można podzielić je na kawałki dowolnej wielkości, w zależności od tego, jak duże mają być pączki. Podzielę ciasto na kawałki o wadze 40 gramów, aby zrobić średniej wielkości pączki. Następnie delikatnie roluję każdy kawałek w kulkę, uważając, aby nie naciskać zbyt mocno, aby zachować puszyste pęcherzyki wewnątrz ciasta. Dzięki temu pęcherzyki powietrza pozostają wewnątrz, co sprawia, że pączki są lekkie i puszyste. Pamiętasz te pączki z dzieciństwa, takie lekkie i puszyste? Nazywają się pączkami puchowymi, ponieważ mają w sobie dużo powietrza. Aby ciasto się nie kleiło, upewnij się, że powierzchnia jest natłuszczona olejem roślinnym. W ten sposób formuję każdą część ciasta na idealne pączki. Ostatecznie wyszło mi 23 kawałki ciasta. Teraz przykrywam je folią plastikową i pozostawiam w temperaturze pokojowej na 5 minut przed formowaniem ich w pączki. Aby uformować pączki, najpierw zanurzam palce w oleju, a następnie robię dziurkę w środku każdej kulki ciasta. Delikatnie rozszerzam ją, rozciągając palce. Staraj się, aby pączki się nie stykały, co pomoże zapobiec przyklejaniu się ciasta i ułatwi formowanie. Przykrywam uformowane pączki folią plastikową i zostawiam na około 10 minut, podczas gdy olej się nagrzewa. Smażymy pączki na głębokim tłuszczu, dlatego ważne jest, aby użyć wystarczającej ilości oleju, by dobrze się ugotowały i uzyskały złocistą skórkę. Będę smażyć pączki na patelni typu wok. Patelnia wok rozszerza się ku górze, co pozwala pączkom swobodnie unosić się i równomiernie smażyć w oleju. Aby zapewnić płynny przebieg, przygotowałem też tacę wyłożoną ręcznikami papierowymi do odsączenia nadmiaru oleju z świeżo usmażonych pączków. Sprawdzam, czy olej jest wystarczająco gorący, zanurzając w nim drewniany patyczek. Możemy teraz zacząć przygotowywać pączki. Aby zapobiec przyklejaniu się ciasta, ponownie nasmaruj ręce lekko olejem roślinnym. Następnie zacznij pracować z pierwszymi uformowanymi pączkami, ponieważ miały najwięcej czasu na odpoczynek i wyrośnięcie.
Delikatnie obchodzimy się z ciastem, aby zachować jego lekką i puszystą strukturę. Ostrożnie umieść je w gorącym oleju, dbając o to, aby zachowały swój kształt.
Into the hot oil.
Obchodź się z ciastem ostrożnie, aby uniknąć oparzeń i delikatnie zanurzaj każdy kawałek w gorącym olej.
Into the hot
Smaż na średnim ogniu, upewniając się, że temperatura nie jest zbyt wysoka, aby bułeczki miały wystarczająco dużo czasu, by się ugotować bez przypalenia z zewnątrz. Smaż je przez około 2 do 3 minut z każdej strony, obserwując, jak nabierają złoto-brązowego koloru i pięknie się puchną, tworząc lekką i puszystą strukturę. Pierwsza partia pączków jest gotowa. Ostrożnie wyjmuję pączki z patelni i kładę je na ręczniku papierowym, aby wchłonęły nadmiar oleju, delikatnie nimi potrząsając, aby usunąć nadmiar. Są niesamowicie puszyste i lekkie, z idealnie złotą skórką. Bez marnowania czasu przechodzę do smażenia kolejnej partii pączków. Następna partia złocistych, puszystych pączków jest gotowa. Proszę spojrzeć na te przepiękne pączki. Wyszły cudownie delikatne, puszyste i niesamowicie smaczne. Oczywiście wykańczamy je obficie, posypując cukrem pudrem. Mam nadzieję, że miło się ogląda i życzę smacznego. Jeśli podoba Ci się przepis, nie zapomnij dać kciuka w górę, zostaw komentarz, podziel się nim ze znajomymi w mediach społecznościowych i zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia w następnym filmiku.